Aby uczcić e, pamięć powstańców styczniowych, wymyśliliśmy e, no, taką karkołomną wyprawę, bo chcemy przejechać siedemset kilometrów e, szlakiem powstańczych e, bitew.
Chcemy po drodze prowadzić żywe lekcje historii dla dzieci. Ma być to historia taka lokalna, związana właśnie z powstaniem, z bitwami, z ludźmi miejscowymi, którzy brali w tym udział.
Chcemy też wyznaczyć nowe szlaki turystyki konnej i połączyć szlaki już istniejące.
I nanieść na nie dodatkowo miejsca historycznie dla Polaków ważne.
Mam na imię Michał.
Grzegorz,
I cóż, zachęcamy do wspierania i udostępniania. Do zobaczenia w trasie.
do zobaczenia.